Witam Was w kolejnym odcineczku z Sentry Knight i zobaczymy, czy w dzisiaj uda nam się zakończyć tą, tą serię praktycznie. Czyli został nam ósmy świat, więc do dzieła. Zobaczmy. No mam nadzieję, że nam się uda, bo tak szczerze byśmy mogli wtedy się wziąć za drugą część, a tak, no to mamy troszeczkę kiepsko. Dobra, niech tutaj już nasz demon wyleci. Będzie troszeczkę łatwiej może wtedy. Wow. Dobra. Tutaj. Dobra, tutaj możemy tak walnąć w nich. O, o, o. Dobra, piąteczka, niech się wszyscy spalą. Bo zaraz będę miał tutaj ciężko. Dobra, mamy tutaj jednego ubitego. Ale patrzcie, jak nam tutaj H P leci. No dobra, teraz już nam się udało, więc odnawiamy życie. Możemy na spokojnie teraz wziąć czwóreczkę, zaraz uruchomić przy drugiej fali. I mam nadzieję naprawdę, że uda nam się to przejść, że będziemy mogli wziąć się do roboty za następną. Dobra. Tutaj tak. No. Dobra, niech tutaj tak walczą. No. Tak, pięknie. Póki co jest ciężko, bo coraz więcej ich jest tutaj. Tak, tak, tak. Tutaj burn. Jeszcze tutaj lodem ich potraktujemy.
Dobra, w razie czego mamy T B. Dobra, jako sam, że sam, no to nic tutaj nam nic nie zrobi. No padnij w końcu, chłopie. Ile można czekać? Dobra, mamy drugą kompletną. Mało nam tutaj brakuje, żebyśmy właśnie zdobyli. Dobra. Tutaj te nietoperze. Uhu, hu, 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 hu. Dobra, zróbmy to tak. Awaryjnie mam co użyć. Dobra. Dobra, tutaj tak. Pyk. Dobra, niech tutaj smok przyleci. Dobrze, mamy T B do zużycia. Awaryjnie, więc jest dobrze. W ogóle chcecie drugą część tego? Bo według mnie chyba raczej tak, co nie? Dobra, jednego padł, jeden. Więc drugi też za chwilę padnie. A my będziemy mogli na spokojnie tutaj wykorzystać T B. A wszystkie skille nam pójdą do góry za to. Dobra, mamy tą zrobioną. Wszystkie skille mamy teraz aktywne, więc też jest bardzo, bardzo dobrze dla nas.
Dobra. Tu możemy tak zrobić. Tutaj też tak. Teraz burn. Żeby tutaj trochę to uleczyć. Awaryjnie. Dobra. Leczymy. Ej, niepotrzebnie tego użyłem. Skilla, ale tak szczerze mówiąc, dobre rozwiązanie było. Kolejne. Mamy teraz kolejną tę falę. Myślę, że jak nie przejdziemy za tym razem, to następnym razem przejdziemy. Bo będziemy mieć lepszy level, będziemy mieć wyższy chociaż o te pięć H P. Więc to jest dużo. No tak szczerze, tu może być ciężko. Jednego potrzebuję, żeby zginął. O, udało się. Level up, pięknie. Możemy teraz zrobić lepszy level up, czyli shard. No myślę, że shard polecimy. Dobra. Mamy medal unlock. Dobra, tego mogę tutaj rozwalać tak, o, sobie. Bo w tym momencie, nawet jeżeli on by tutaj podszedł bliżej, to mało już mi teraz zrobi damage'a. O. A możemy teraz zawalczyć właśnie z najsilniejszym. Chyba. Albo z piątą falą. Najsilniejszym.
Born. Dobra. Dobra, tutaj to. Dobra, będzie tak. Rozwalony. Tak! Udało nam się! Mamy to! Łoim w niego. O nie! Dobra. Uff, w ostatniej chwili. W ostatniej chwili.
Pięknie. Czy będzie jeszcze jeden? Nie. Wygraliśmy to. Kochani, udało nam się. Udało nam się pokonać bossa ostatecznie. Myślałem, że to będzie troszeczkę dłużej. Mamy na trzy gwiazdki, więc pięknie. Powiem wam tak szczerze, fajna gierka. I zaraz zabieram się za drugą część, bo, bo to jest naprawdę fajna. Więc jeżeli wam się podoba, to oczywiście łapeczka w górę, komentarz, dajcie propozycje swoich gier, jakie byście chcieli zobaczyć na kanale. Bo według mnie naprawdę bardzo, bardzo fajne. No free sound, więc tutaj praw autorskich nie będę miał. No i cóż, zaraz bierzemy się do dzieła z kolejnym, kolejnym epizodem. Tak, ja se może już pominę po prostu te kredyty, więc medale prawie wszystkie ukończone, no prawie. Prawie, prawie, więc, więc nie będziemy tutaj już robić tego. Więc to tyle, trzymajcie się. Hejos.